<clears throat>
Gdzie się tu wpieprzasz? Jeszcze nie skończyliśmy rozmowy!
To była rozmowa?
Nie twój chędożony interes, też chcesz w ryj?
Żeby nie było, że jak przegracie, to nagle się okaże, że nie macie z czego.
Po pierwsze, nie przegram z tobą, a po drugie, ja zawsze spłacam. Ma rację. Nie dalej jak przedwczoraj w Złotym Jesiotrze przy tamtym stoliku. Jeden gość zadźgał drugiego nożem, bo ten domagał się swoich.
Wybacz, sam się prosiłeś. Geralt jestem.
Sukrus, dobrze ci poszło, przyjacielu. Piwo na zgodę? Chodź, pogadajmy w środku. Co cię tutaj sprowadza, Geralt?
A co się pobiliście z tym kupcem?
Ech, gdzie moja siostrzyczka miała oczy, jak szła za tego knura?
To był twój szwagier?
Szwagier, nie szwagier. Chuj w każdym razie. Najpierw zagadywał, przywieź miód ze Skellige. Obaj się obłowimy. A jak się wystarałem, to tylko w kółko o niespodziewanych kosztach składu, balansie netto brutto.
Najgorsze te interesy z rodziną.
Święte słowa, przyjacielu.
Szukam ochroniarza. Zainteresowany?
Czemu nie, jak są pieniądze?
No właśnie, na razie nie ma.
A, czyli barter. Ja coś dla ciebie, ty coś dla mnie.
A to zabije cię. No niech będzie. Co masz na myśli?
Szwagier wisi mi pieniądze. Odzyskaj je, to pogadamy.
Zaraza. Zajmę się tym. Gdzie go szukać?
Zakotwiczył tu niedaleko w porcie. Wiesz co? W sumie mam gdzieś te jego pieniądze. Jak ci się nie uda, to trudno.
To co mam w końcu zrobić?
A rozwal mu ten cały zapas miodu, który przywlokłem z Skellig.
To jest dojrzałe zachowanie?
Nie, ale za to sprawiedliwe.